I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus. Pod ostatnim filmem dostałem komentarz, jak flipować skinami, więc dzisiaj chwilkę o tym pogadamy. Zaproszę was na stronę skinsmonkey, gdzie swoje skiny wymienicie, bo tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty z trzydzieści pięć procent. Naprawdę fajne bonusiki, polecam sobie zerknąć. No i link standardowo do strony znajdziecie w opisie. Jeżeli chodzi o flipowanie skinów, to jest to nic innego jak najprostszy handel, czyli kup taniej, sprzedaj drożej, ale gdzie tego szukać, jak to w ogóle robić, jak się za to zabrać? Od razu mówię, flipowanie skinów na zasadzie, no to wszystko zależy od przebitki cenowej. Jeżeli uda wam się kupić taniego skina za tanio, e, tak zdecydowanie tanio, no to na nim też sobie coś tam zarobicie, ale z reguły to działa tak, że im droższy skin, tym większa przebitka lub możecie y, to wynegocjować po prostu, bo ludzie chcą się pozbywać tych droższych skinów raczej na realne pieniądze. To działa głównie na Facebooku, ale na przykład na takim Bitskinsie e, macie takie opcje jak e, discount, highest first. Zaznaczacie sobie taką kategorię i macie tutaj największe, mm, największe zniżki. Tylko od razu mówię, polecam to sprawdzać na e, z cenami steamowymi, dlatego że zobaczcie, tutaj mamy na przykład e, T K Terras, e, a jak wpiszemy go sobie, to na stronie jest za pięćset dziewiętnaście, nie, niby przecena z sześć tysięcy dwieście, e, a taki tek jest za, to jest Battle Skirt, tak jest, to jest Battle Skirt, e, a taki tek jest za, okej, no jakby jest listing, widzicie, za sześć tysięcy dwieście, no ale zlecenia za pięćset trzydzieści osiem, czyli no troszkę poniżej zlecenia byście kupili, czyli po prostu to się nie opłaca. Także polecam sprawdzać takie rzeczy, tak samo tutaj macie Maga siedem Cobalt Core, robicie dokładnie to samo, sprawdzacie jego cenę, jak to się prezentuje i widzicie po ciężkich walkach, że kosztuje, no, no nie kosztuje czterdzieści dwa złote, tylko kosztuje czternaście, a buy ordery są za dwa złote i widzicie, że to tak rzeczywiście wygląda, bo ten skin kosztuje dwa złote, tylko nie ma listingów akurat na, na po dwa złote, także trzy złote, no coś takiego. Więc musicie na to uważać. No ja polecam sobie trochę poskrolować, bo no trzeba po-, to posprawdzać, ale zobaczcie, Shanghai na przykład możecie kupić taniej e, niż na rynku i niż w grze, także no to zdarzają się takie rzeczy, nie mówię, że nie. E, na Facebooku działa to tak, że bardzo często ludzie zawyżają te ceny i nawet jak sprzedają, no to ci ludzie legitni, oni po prostu Inaczej, ci O G handlarze, którzy są na grupkach od X lat, oni zazwyczaj sprzedają drożej te skiny i ludzie od nich biorą tylko dlatego, że są zaufani. Po części to rozumiem, jakbym chciał sobie kupić playskinka takiego, wiecie, po prostu żeby pograć, to spoko, to też bym od nich kupił. Bo wiecie, to jest pewna transakcja, więc spoko. Musicie sobie zbudować przede wszystkim renomę i jakąś tam otoczkę wokół siebie. E, no ja kiedyś działałem na tych grupkach, teraz totalnie jakoś nie mam na to czasu, ale jest to ciekawe zajęcie, może tak. E, mam ziomali, którzy w tym siedzą cały czas, także jakbyście chcieli kogoś legit, e, gdzieś tam właśnie jakbyście chcieli zacząć pierwsze jakieś skinki kupić, to, to, to możecie napisać na Discordzie do mnie, a tak to no to przy droższych skinach polecam negocjować jednak, bo ugracie na pewno coś, wiecie, dwie, trzy dyszki, a może ugracie i potem sprzedacie o dychę drożej i zawsze jest to już flip na plus. E, pamiętajcie, że na Facebooku, na grupkach facebookowych, no to tutaj już jest free, flipping real kasą, także prawdziwymi, prawdziwymi pieniędzmi. Ja raczej jestem tego zwolennikiem, chociaż na takich bitskinsach też jak zrobicie sobie weryfikację konta, kyca, to, to wtedy też będzie wam śmigać na realne sianko. Tak to mniej więcej wygląda, no. Sprawdzajcie, bawcie się, trzymajcie się. Yo!